Drodzy zawodnicy Real Madryt, dzisiaj jest niezwykły dzień. To dzień, w którym staniemy czoła naszym największym rywalom F C Barcelona. To moment, który będzie miał znaczenie nie tylko dla, dla na was jako drużyny, ale także dla naszych kibiców, którzy trzymają za was kciuki. Musicie pamiętać, że nosicie na sobie koszulki Realu Madryt, klubu o historii i dziedzictwie, które przerosło nasze pokolenie. To koszulka, którą nosili wiele piłkarzy przed wami. To koszulka symbolizuje pasję, determinację i zwycięstwo. Dzisiaj nie walczcie tylko dla siebie, walczcie dla tych, którzy w was wierzą, dla tych, którzy poprzednio reprezentowali tą drużynę, dla tych, którzy są z wami duchem na boisku. Każdy ruch, każda akcja, każde podanie to ma znaczenie. To jest wasza szansa, by dodać kolejny rozdział do tej wspaniałej historii. Pamiętajcie o tym, co was tu przyprowadziło. Wasza pasja do piłki nożnej, wasza miłość do gry. Niech ta miłość przekłada się na minutę tego meczu. Niech wasza determinacja i praca z treningów stanie się wizytówką waszej gry na boisku. Wiem, że każdy ma w sobie to coś potrzebne do osiągnięcia rzeczy. Teraz jest czas, by to pokazać światu. Niech wasza gra będzie inspiracją dla młodych piłkarzy, dla fanów Realu Madryt na całym świecie. Dzisiaj jesteście w scenie, na scenie. Więcej dajcie od siebie, zjednoczeni jako zespół, jako jedna rodzina. Niech wasza determinująca umiejętności i współpraca poprowadzi nas do zwycięstwa. Wierzę w was, wierzę w naszą całą drużynę. W, w, wszyscy jesteście twarzami Realu Madryt. Do boju, zawodnicy.
I tak rozpoczęło się pierwsze El Clasico, w którym zagrałem. Zagrałem w tym El Clasico na pozycji środkowego pomocnika defensywnego, więc lekka zmiana, ponieważ nie mieliśmy właśnie tej pozycji. Więc ja na niej zagrałem, poszło mi dosyć dobrze, a tu pada pierwszy gol. Tu była ciekawa sytuacja, bo mieliśmy podobno nie grać, a jednak wyszło, że to zostało zaliczone, ale no to to bywa. Przez większość tego meczu staraliśmy się oczywiście nadrobić ten wynik i spróbować wygrać ten mecz. Nasi przeciwnicy też nie odpuszczali, atakowali.
Mieli dużo dobrych akcji. Nie wszystkie im wychodziły. Tak jak tutaj poprzeczka. I tutaj sytuacja na gol dla Realu Madryt. Więc to jest pierwszy gol w tych odcinkach. Niestety nie strzelony przeze mnie. Ale jest i gol, i również remis w El Clásico. I tutaj atak ze strony przeciwnika, faul i rzut karny, jak co odcinek. I rzut karny nie został wykorzystany, również jak co odcinek. I tu atakujemy. Ja próbuję oddać strzał, oddaję strzał, no i niestety zablokowany. I próbuję kolejny, ale również zablokowany. Tutaj blokuję i podaję. To jest najbardziej kontrowersyjna sytuacja moim zdaniem w tym meczu, bo tu jak możecie zobaczyć, jest sam na sam i strzela. Bramkarz podobno broni, a tutaj no, no piłka się cofnęła, to też błąd gry. No niestety gol nie został zaliczony i nie mam swojej pierwszej asysty. A tutaj atakujemy i strzał oraz gol. No i tym sposobem wygrywamy dwa jeden na ten moment.
Tutaj rzut wolny dla Barcelony i Barcelona strzela gola i mamy remis dwa dwa. I tutaj bramkarz popełnił ogromny błąd i pada trzecia bramka dla Barcelony. Jeszcze bramkarz dostał żółtą kartkę. I tutaj atak i kolejny gol dla Barcelony, już cztery dwa. Pod koniec drugiej połowy i tu kolejny gol. Już pięć dwa dla Barcelony. I minutę później ostatnia akcja tego meczu. I Barcelona strzela nam szóstą bramkę. I tak kończy się moja przygoda w tym El Clasico.